Pierwszy śnieg już za nami, dlatego dzisiaj pokażę Wam top trzy rozwiązań, które poprawią komfort podróży zimą. Nazywam się Nina Sobańska-Cebrat. Zostańcie ze mną. Twój samochód nagrzeje się przed wejściem do pojazdu, a Ty nie będziesz musiał czekać na nagrzanie silnika, aby kabinę samochodu wypełniło ciepło. Wystarczy, że zainstalujecie na swoim smartfonie aplikację MyOpel i połączycie ją ze swoim Oplem. Następną z nich jest przednia szyba Thermatec z funkcją szybkiego odmrażania i odmgławiania. To koniec z problemem zamarzniętej szyby przedniej. Nie musisz już marznąć przy aucie, próbując uporać się z uporczywym lodem. Tuż po wejściu kliknij przycisk uruchamiający podgrzewanie szyby, aby za chwilę odzyskać widoczność i ruszyć w trasę. Na deser podgrzewana kierownica oraz przednie i tylne skrajne fotele. Czeka na Ciebie maksymalny komfort podróży. Podgrzewane elementy, takie jak kierownica czy fotele, generują ciepło niemal natychmiast po uruchomieniu pojazdu. Wystarczy, że wybierzesz odpowiednią opcję z poziomu systemu info rozrywki i uruchomisz podgrzewanie foteli o wybranej mocy lub klikniesz przycisk uruchamiający podgrzewanie kierownicy. Odkryj nową Astrę w salonach M W Auto. Umów się na bezpłatną jazdę próbną już dziś. Do zobaczenia w naszych salonach.